Ostra awantura w Sejmie. Katarzyna Lubnauer zmuszona była bronić się przed krytyką dotyczącą swoich skandalicznych działań w Ministerstwie Edukacji. Przemysław Czarnek był dla niej bezlitosny i pytał o sens wprowadzania edukacji zdrowotnej, z której większość dzieci została wypisana. Lubnauer jak zwykle nie potrafiła odpowiedzieć i odwracała kota ogonem. Prosimy o łapkę w górę i udostępnienie, ponieważ nasze treści mają regularnie ucinane zasięgi. Dziękujemy, że jesteś z nami.
Pani minister, cieszę się, że pani przywołała te dane PISA, dlatego że sama pani wskazała na to, że w szkołach branżowych jest problem i dlatego to myśmy się wzięli za odbudowę szkolnictwa zawodowego po tym, jak pani środowisko polityczne SLD-owsko, PO-wsko, Uniodemokratyczne zaorało szkolnictwo zawodowe. W wyniku naszych reform doszło do tego, że tendencja, która była wcześniej, czyli większość uczniów wybierających szkolnictwo ogólnokształcące, zmieniła się i za naszych rządów już zdecydowana większość wybiera szkolnictwo zawodowe. Co do wychowania do życia w rodzinie, to pani naprawdę ma tupet. Wychowanie do życia w rodzinie było rozwijane i tak na to wychowanie do życia w rodzinie chodziło, chociaż było nieobowiązkowe i nigdy miało nie być obowiązkowe, chodziło więcej osób niż na pani osobisty, personalny sukces, na edukację zdrowotną tak zwaną. Bo na edukację zdrowotną chodzi wyłącznie 30%, a w szkołach ponadpodstawowych w Warszawie 86% nie chodzi na to edukację zdrowotną. Moje pytanie jest takie, proszę powiedzieć szczerze, będziecie dążyć do tego, żeby to było obowiązkowe, skoro macie taki sukces w cudzysłowie edukacji zdrowotnej, czy też poprzestaniecie na tym, co wywalczyli rodzice, prawie rodziców do wychowania do życia według swojego światopoglądu?
Dziękuję bardzo, panie ministrze. I ponownie do odpowiedzi zapraszam panią minister Katarzynę Lubnauer.
Zacznę od tego, że podam precyzyjnie liczby. Rok 2019-2020 50% chodzących na wychowanie do życia w rodzinie. 20-21 46. 21-22 to wtedy chciało być, zdaje się, priorytetem, 40%. 22-23 39%, 23-24 35%, 24-25 33%. Widząc tą tendencję dokładnie, ale to jest wasz przedmiot z waszą podstawą programową i z waszymi ramówkami. Natomiast
Lekcję równości wydaliście w 2012, książeczkę poradnik dla nauczycieli.
przewidywania na ten rok byłyby 30%, a na przyszły rok 26%. Taką tendencję liniową miała wychowanie do życia w rodzinie.
Bardzo proszę, szanowni posłowie, pani minister, bardzo proszę nie przekrzykiwać się.
Natomiast chciałam powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Wy nie tylko doprowadziliście do zniszczenia polskiej szkoły, jeśli chodzi o wiedzę uczniów, co pokazałam przed chwilą na grafice, która pokazywała test PISA, ale również jeśli chodzi o zniszczenie, jeśli chodzi o sytuację ekonomiczną i wydatki na oświatę. Proszę państwa, w ciągu 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości doprowadziliście do tego, że z 2,3% PKB nakłady na oświatę spadły do 1,87% PKB.
My w ciągu 3 lat, czyli w budżecie 24, 25, 26, dochodzimy do 115 miliardów złotych, czyli z 1,87 do 2,6% PKB.
Proszę odpowiedzieć na pytanie. Proszę odpowiedzieć na pytanie. To są pytania posłów do ministra. Proszę odpowiedzieć na pytanie.
Ja widzę, że wy nie macie pomysłu na pytania, ale ja rozumiem,
Nie, konkretne pytanie. Edukacja zdrowotna w przyszłym roku.
że jeśli chodzi o pieniądze, to najlepiej wam wyszedł program Willa Plus. Dzisiaj dowiadujemy się, że jedna z tych nieruchomości, którą daliście 1 000 000 złotych na to, żeby sobie kupili willę, ci, którzy beneficjenci programu, chcą sprzedać ją za blisko 3 miliony złotych.
Bo to jest bez sensu całkowicie. No. Ma pani pełny obowiązek odebrać willę, tak zwaną willę, jeśli jest niewykorzystywana w celach edukacyjnych.
Pieniądze, które powinny iść. Pieniądze daliście ludziom, którzy mieli
Przepraszam bardzo.
Więc niech pani nie kłamie.
negatywną opinię.
Nie
Daliście
Pani
dopełniła pani obowiązku.
ludziom, którzy nie mieli.
To jest zabezpieczone na hipotece.
minister, proszę na chwilkę przerwać.
Proszę odpowiedzieć na pytanie.
Szanowni posłowie, nasze obrady rządzą się pewnymi zasadami. Był czas zadawania pytań, teraz jest czas odpowiedzi. To, że bardzo proszę wysłuchać, co mam do powiedzenia. To, że państwo mają możliwość włączyć sobie mikrofon, to nie znaczy, że mają prawo państwo przerwać każde zdanie pani minister. Ja rozumiem, wszyscy już usłyszeli, ja to powtórzę. Państwo posłowie żądają odpowiedzi. Teraz jest czas dla pani minister, proszę kontynuować swoją odpowiedź, a państwa posłów proszę już o niewchodzenie w słowo. Bardzo proszę.
Powiedzmy jasno. Pieniędzmi publicznymi gospodarowaliście w ten sposób, że podmiot, który nie realizował żadnych działań edukacyjnych, który dostał negatywną opinię, jeśli chodzi o nawet tą komisję, którą powołaliście, dostał 1 000 000 złotych, za którą kupił nieruchomość. Ta nieruchomość nie służyła dzieciom, tylko służy jako escape room, a teraz po latach sprzedają. Są wnioski o zwroty, natomiast ponieważ w tej procedurze nie przewidzieliście metod zabrania tych, dlatego że nie było wskazane, jakie konkretne działania mają podejmować te podmioty edukacyjne. Nie wskazaliście dla ilu osób, w jakim wymiarze, jak często, czy bezpłatnie. Nie, to wy doprowadziliście do sytuacji, w której prokuratura się teraz tym zajmuje, ponieważ nie zabezpieczyliście pieniędzy publicznych. 1 000 000 złotych daliście podmiotowi, który teraz za 2,7 miliona chce sprzedać tą nieruchomość.
Niech pani nie straszy prokuraturą. Co z edukacją zdrowotną na przyszły rok? Będzie obowiązkowa czy nie? Co z edukacją zdrowotną na przyszły rok?
Kredytowaliście go. Edukacja zdrowotna jest przedmiotem, który jest potrzebny wszystkim dzieciom i młodzieży.
Będzie obowiązkowa czy nie? Będzie obowiązkowa czy nie?
Ja wiem jedno.
Będzie obowiązkowa czy nie?
Przez 8 lat niszczyliście polską szkołę.
Będzie obowiązkowa.
Tak, uważamy, że powinna być obowiązkowa.
Czyli będzie obowiązkowa. Dziękuję za odpowiedź.
Dziękuję bardzo pani minister.
Ministerstwo Edukacji kompromituje się raz za razem. Nowacka razem z Lubnauer, zamiast zająć się prawdziwymi reformami, próbują forsować swoją lewacką ideologię i narzucać ją dzieciom. Czy edukacja zdrowotna powinna być obowiązkowa? Jaki jest sens tego przedmiotu? Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz.